Witam. Dzisiaj takie małe coś, czyli woltomierz. Woltomierz do 150 V. Sprawdzimy, co ma w środku, co tu można z niego odzyskać. Porozkręcamy wszystko. Weźmiemy sobie nerkę. Śrubki powykręcać najpierw. Zobaczymy, co on będzie miał w środku. Śrubki wykręcone. Zobaczymy, czy one są stalowe, może mosiężne. O, mosiężne. Mosiądz. Mosiądz pobielony. Co tu mamy? Dwie śrubki mosiężne. Z tyłu jeszcze coś jest. Dwie śrubki. Tutaj jeszcze mamy przyłącz. Też powinno być mosiężne, ale zaraz sprawdzimy. Nie chce się odkręcić. Pewnie zabrudzone, ale idzie. Plastik do plastiku pójdzie. Co tu mamy jeszcze ciekawego? Tu jest jakaś śrubka zabezpieczająca. Zobaczymy, co to jest. O, to jest metal. Śrubka też metal? Nie. Odkręcimy. I co tu ciekawego jest? To też pewnie metal. Czyli szczerze mówiąc, nie ma tu nic ciekawego w takim woltomierzu.
Nie warto się bawić. To jest aluminium. Bierzemy stal. Wrzucimy do stali. Kondensator jakiś, to się zostawi. Tyle mosiądzu. Nic więcej. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam serdecznie.